Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika. W dzisiejszym filmie chciałabym trochę pociągnąć ten temat z ostatniego filmu, a mianowicie o tym, jak sobie chcemy zapracować na, na miłość, uznanie i na szacunek. Jak chcemy udowodnić sobie i drugiemu człowiekowi, że jesteśmy coś warci poprzez to, to dzisiaj będzie z prążkiem. Prążek, wybiłeś mnie totalnie. W dzisiejszym filmie chciałabym nawiązać do tematu z poprzedniego filmu, a mianowicie zapracowywanie sobie, zarabianie sobie na miłość, zaskarbianie sobie miłości poprzez pracę i zadania. I przed czym to nas chroni, dlaczego tak mamy, dlaczego takie motywy też są w nas i sobie je po prostu odtwarzamy też w dorosłym życiu. Chodzi mniej więcej o to, że kiedy w dzieciństwie nikt nie opiekował się dzieckiem emocjonalnie, nie, dziecko nie miało dostępu do takiego rodzica, opiekuna, który, ym, który by widział to dziecko po prostu takie, jakie jest i kochał je po prostu takie, jakie jest, w jego różnych odsłonach, o, że tak powiem. Yy, no i po prostu, nie, że to dziecko czułoby się kochane, no to, no to, to tak po prostu nie było i trzeba było coś zrobić, żeby właśnie zobaczyć w oczach rodzica ten błysk właśnie miłości, podziwu, szacunku. Nie? I, i takie osoby właśnie wychowujące się same, jakby będące same ze sobą emocjonalnie, bo to nawet mogą być takie fajne domy, te, te tak zwane dobre domy, które wychowują dzieci na przyszłych dyrektorów, lekarzy i prawników. I te dzieci mają, mogą mieć wszystko, wszystko naprawdę, ale nie mają tej podstawowej rzeczy, czyli po prostu obecności. Dobrej, ciepłej, czułej obecności, która widzi i uznaje to, to bycie. Nie? I, i wtedy później taka osoba idzie właśnie w świat z takim bagażem trochę nierozpakowanym, czyli ma jakiś, jakiś pakiet swoich emocji, które ukrywała przed światem i tam nie wolno jej dostać się do tego i nie wolno też tego pokazać na zewnątrz. Albo nawet są takie też motywy, właśnie to dziecko sobie gdzieś tam, gdzieś tam sobie tworzy taką, taką iluzję, że tego w ogóle nie ma, tak? Że tego nie, nie czuło, co, co czuło, tak? Bo to było niewidziane, niesłyszane, niepoczute, tak? Niewspółodczuwane przez rodzica, przez opiekuna. I wtedy w tym dziecku tworzy się taki, takie miejsce, gdzie po prostu czasem nawet nie widać, że tam coś jest. Nie?
I w tym właśnie dzisiaj będzie o tym, jak to rozpakować i co tam można znaleźć. I uwaga, ten, ten, ten przymus taki um, um, bycia nadodpowiedzialnym, zadaniowym, nie? Um, także jedno za drugim zadanie, sobie zakładać jakieś cele, rozwiązywać jakieś tam różne rzeczy, nie? I jeszcze jednego nie skończysz i już kolejne gdzieś się pojawia na horyzoncie. To być może jest właśnie to, że nie wolno mieć przerwy pomiędzy zadaniami. Nie wolno mieć przerwy, ponieważ tam się coś pojawi. I uwaga, dzisiaj właśnie to będzie, co się może pojawić, ponieważ tam mogą się różne rzeczy nam pokazać. Może się pojawić po prostu niezgoda na odpoczynek. Pierwsza rzecz. Niezgoda na to, że, że po wykonanym zadaniu yy, po prostu weź sobie, daj czas odpocząć. Pozwól sobie odpocząć, pozwól sobie poczuć satysfakcję. Tam właśnie może być to, nie? Niezgoda na poczucie zadowolenia, satysfakcji, yy, takiego nacieszenia się. Może być coś takiego, że, że to jest zablokowane gdzieś na jakimś poziomie. Tego nie wolno poczuć. I chroniąc się właśnie przed poczuciem tych dobrych przecież rzeczy, tych dobrych emocji w nas, chronimy się właśnie przez, przez takie, yy, przez takie właśnie zadanie za zadaniem, za zadaniem, za zadaniem. I wtedy nie masz czasu na, na pobycie, na takie normalne, zwykłe pobycie ze sobą i pocieszenie się tym, kim jesteś, kiedy na przykład to też osi- nie, jakieś zadanie, jakiś cel swój osiągnąłeś, nacieszyć się tym. Czy wolno się cieszyć? Nie? To jest, to jest taki jeden motyw. Innym motywem może być coś takiego, że uruchamia się lęk przed poczuciem trudnych emocji. Że właśnie to, to jest kolejna jakby taka ścieżka. Być może tak sprawdź sobie, czy tam czegoś takiego nie ma. Jeżeli jesteś takim y, zadaniowcem, takim y, bardzo odpowiedzialnym, takim kontrolującym też, takim nadodpowiedzialnym też, nadopiekuńczym, y, nie? Że, czy tam nie ma lęku przed tym, że jeżeli tak opadnie ci adrenalina i tak sobie, tak sobie będziesz, nie? I tak sobie weźmiesz i nic nie będziesz robił przez dzień na przykład. Nie? Co się tam, co wtedy tam będzie wychodziło gdzieś tam z głębin? Co ty możesz poczuć? Nie? Czy tam nie ma takiego lęku, że jesteś y, nikim, nic nie znaczysz, y, I cię nikt nie widzi i nikt nie będzie się z tobą liczył. Co tam jest? Czy tam właśnie, a może gdzieś się pojawia jakaś złość, jakaś wściekłość, że no właśnie, no, że co? Że ym, nie dajesz rady w czymś, nie? Albo że, nie wiem, tam jesteś do niczego, no, albo że potrzebujesz odpoczynku. Nie? To są takie, to, właśnie to jest to miejsce, albo nie wiem, może jeszcze jedna rzecz, bo coś jeszcze może pokazać, może się pokazać po prostu pustka, rozdzierająca pustka, że nie ma nic. Nie? I właśnie to, to są te miejsca, to pomiędzy zadaniami, yy, yy, gdzie można to wyłapać, co ty tak naprawdę myślisz o sobie i kim ty tak naprawdę jesteś i kim ty tak naprawdę się czujesz. Bo y, taka właśnie nadodpowiedzialność i przejmowanie naprawdę zadania za zadaniem, ogarnianie wszystkich spraw y, bywa bardzo takie, y, no, no takie bardzo nagradzające. Nie? Ale ten moment, kiedy jesteś pomiędzy, w samym byciu, tam się uruchamiają głosy i tych głosów trzeba posłuchać. I ostatnia rzecz na dzisiaj jeszcze odnośnie słuchania siebie w przerwach, tak, pomiędzy zadaniami, to jest taka, ym, gdzie możesz, to jest takie miejsce, gdzie możesz sobie posłuchać, kim ty jesteś. Czy tak naprawdę te zadania, one odpowiadają temu, yy, kim ty jesteś, kim ty chciałbyś być, chciałabyś być. Yy, Czy wykonywanie tych kolejnych zadań odpowiada na twoje te głębokie potrzeby. Bo bardzo często było tak, jeżeli jesteś tym typem właśnie osoby, która unika emocji, unika bliskich kontaktów, przede wszystkim z samym sobą, tylko idzie w działanie, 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 to najprawdopodobniej jesteś odcięty, odcięta od swoich tych um, prawdziwych pragnień, yy, od prawdziwych potrzeb. Yy, I ten, ta, nie? Ten moment taki tej, tej wolności bycia jest momentem, kiedy sobie możesz posłuchać, kim ty tak naprawdę chcesz być. Tak? Jakie ty tam masz gdzieś potrzeby. Nie? Że te potrzeby gdzieś są tam może bardzo głęboko schowane i o, to jest ten moment, że możesz sobie ich posłuchać. Daj sobie na to czas, daj sobie na to przestrzeń. I tyle. Dzisiaj w tym filmie to już wszystko. Bardzo dziękujemy za zainteresowanie i za coraz większą ilość subskrypcji, lajków. Będziemy dalej zajmować się tematami powrotu do siebie, powrotu do, do domu, którym jesteśmy tak naprawdę sami dla siebie, ale też możemy być dla innych.
No i to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Pa!